Witam Was bardzo serdecznie, a w tym odcinku e, rozprawimy się, mam nadzieję oczywiście, z kolejnym minibossem Duriel za nami. Ja gram paladynem Tesladinem w takiej mojej weniksowej, endgame'owej wersji, e, czyli z ostatnim życzeniem mamy tutaj dwa razy sen, enigmę, talizmany. Jak chcesz zobaczyć dokładnie, e, jakie przedmioty mam, co używam, jest filmik na kanale poprawiony Tesladin, e, także tam można wszystko zobaczyć, a my otwieramy sobie drugi portal i będzie to piec bólu, czyli Lilith zostanie na końcu. No dobrze. Co zrobić? Trzeba jechać dalej. Hej, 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 gdzie uciekasz? Rzucamy sobie buffy. Eee, skąd ta klinga wypadła? A nie wiem nawet. Ciekawe, ciekawe. Jak ktoś zobaczył, skąd ta klinga wypadła, może dać znać w komentarzu. Eee, a my szukamy tutaj Izuala i rozprawiamy się ze wszystkim tutaj po drodze. Dobrze, dobrze. Co jest, co jest, co jest? Czemu oni mnie tutaj tak leją? No tutaj mamy już, można powiedzieć, nieco wyższy poziom wyzwania. Przeciwnicy są mocniejsi, jest ich dużo, dużo więcej. Tak sobie poradzimy, ale trzeba trochę bardziej uważać. A nie w którą stronę, nie? Dobra, w to nie. Pamiętaj, że jak materiał się podoba, daj łapkę w górę i suba. Dobra. Ślepy ruch. Nie tędy droga. Quo vadis.
Oj, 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 oj. Tutaj to już grubo imprezują wszyscy. Panowie czeluści, biczownicy. No ciekawe, ciekawe towarzystwo, naprawdę. Raczej bym się w takim nie chciał znaleźć. Bardziej martwy. Dobra, dobra. Chyba do góry. Diabelski muł. No tutaj paladyn to... O, jest, jest Izual. Tutaj się miota. Dobra, ja tutaj do niego sobie przeskoczę. Taki myk zrobimy. No i teraz jedziemy. Łohoho. Akurat zeszło mi tutaj, zeszły mi okrzyki. Oj, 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 nie ta broń. Nie mam broni! Haha. Dobra. O, dobra, dobra, dobra. Zróbmy tych panów czeluści. Już ich nie ma. No i teraz tutaj główny pojedynek. Deathmatch. Mm, coś tutaj nie trafiam? Nie, trafiam, trafiam. Okej, on się leczy trochę. No dawaj, dawaj, dawaj. Giniesz. Giniesz, giniesz, koniec. Dobrze. Elegancko. Także mamy już tutaj drugi organ z organ setu. Jeszcze tylko Lilith. I jedziemy z Uber Tristram. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Zapraszam na kanał. Eee, no i na filmiki, które będą się ukazywać, czyli walka z Lilith, no i walka z prawdziwymi Uberami w Uber Tristram. Także miłego, cześć!